Siemanko, jak wiadomo, wczoraj zajmowaliśmy się naprawą skrzyni ładunkowej w busie. Dzisiaj będziemy sobie to kontynuować, także zapraszam na odcinek.
Pijemy piankę tam z przodu, czy co tam damy?
No to jest.
Nie, tam trzeba coś... Co będzie trzymać?
No dziureczka i wiesz jak to...
Trójka i to, i to trzy i pół?
Wiertła trójki trzeba kupić, takie ocienkie.
Ale to inny wkręcik jest.
Ten sam, co kupiliśmy.
Aha.
No to jest ten wkręt.
A no tak. No to...
No ale tam co idą przez ramę, to
No to zaraz skoczymy. Weźmiemy jeszcze jedną tą. No tutaj nie wiem, tutaj coś trzeba zrobić jakąś.
A, to ty, to trzeba tu.
Tu by się przydało albo jakąś listwę dać. Albo jakiś tu kątownik wstawić. Listwa to nic nie da, bo tutaj jest wyłupane.
To będzie trzymać.
Także nie wiem, co tu dać.
No jeszcze by był kątownik.
Nie.
To. Albo jedno.
I to z tyłu też przykręcamy, czy tylko z przodu?
Będzie się lepiej trzymać, mocniejsze będzie, kurwa.
To na razie nam niepotrzebne jest, nie?
Ja wiem, ale tu też to przykręcamy?
Na razie nie, bo to tylko przeszkadza, kurwa.
Tu o? Tu też mi się wydaje, że nawet z tyłu to niepotrzebne w ogóle jest.
Burtę otwierasz, kurwa, i to zostaje, kurwa. Tego nie przykręcimy, ale te z przodu przykręcimy.
No to jest do, to, to, to do stelaża było, u nas stelaża nigdy nie było.
Jak ramkę zrobimy tutaj.
Tak.
I takie grube wkręty. Nie mamy.
Patrzę, czy nie ma gdzieś naklejonego numeru farby, tak to może by pojechał dorobił, ale...
Krótkie jakie, to gładkie. Dobra, dobra.
No, zawieziemy do tego. <laughs> Niech dorobi z tego. <laughs>
Okej.
Z nóżki.
Bułkę mam. Sobie z tego.
Nie ma gazole.
Możemy wziąć ten klucz, ale...
Dorobi z mini.
Która tam otwiera?
Zawiozę mu klapkę i...
Chyba że jeszcze przedłużkę weźmiemy. Luz.
Nie, sycylijską pomarańczą pomalujemy tylko takie wstawki i wszystko. Progi i to i...
Czekaj, czekaj.
Tutaj. Dotąd się odetnie i co? I tak piękniejszy on już nie będzie. Dobra, lecimy.
No, kombinezon masz, to będziesz prowadził.
To mnie, że mam. Elegancki. Roboczy.
To,
O, tu mamy taką fajną skorupę.
No nie?
ta dolna blacha jaka jest fajna, tylko że ona jest przyspawana.
W kaczorach. Tu też paka nie istnieje. Nie ma nawet tych mocowań.
Kurwa. Tam, ale takie same kurwa. Chuja, nie ma.
Nie ma tych mocowań tutaj.
No, widzisz, nie ma. I oryginalnie nie ma, bo dziur nawet nie ma. No bo to wie.
Ale trup.
Burta jest cała.
Ale burty ma ładne, ładniejsze od naszych.
Ale burta by musiała szła do malowania. O, teraz tą burtę jakby zdjął, pomalował na miejsce tego. I niech se schnie.
Wtedy by założył, nie?
No. Tylko by musiał odkręcać kurwa tą zbitą deskę. Dobra.
To jest ładniejsze.
No to właśnie Julian o tym mówił.
To to. W ogóle to jest przyspawane kurwa właśnie.
No to jest spawane czy przykręcane?
Dobra, jedziemy po ten. Tak, ten uchwyt.
Jaki uchwyt?
No do mocowania pasa kurwa ten, to ucho.
No z tyłu, no nie wiem, jeszcze chciał z przodu, nie? Ale...
Chciał, że chciał. To jest trochę roboty kurwa, będziemy pół dnia kurwa uchwyt mocować. No. Możemy dać z tyłu na pewno damy i z przodu chyba damy, bo przekręcaj.
Ta, no z przodu damy chyba. No chyba, że na środku, ale ja wiem, czy na środku wyda? Nie wiem, czy nam wyda na środku.
Wyda, tylko ciężko rękę tam włoży na błotnikiem. Na dwie śruby są nad samym błotnikiem.
Będzie, to będzie, to będzie z przodu.
Z przodu i z tyłu.
I z tyłu.
Tylko jego trzeba przekręcić.
O, z tego trzeba będzie coś zrobić tutaj. Faktycznie będzie na długość.
Ten impregnat do czego to?
To dobrze będzie na długość.
Dlaczego ten impregnat? No ja wiem, bo mnie ty...
Jaki impregnat?
Znaczy nie impregnat, tylko to. Co to jest? No to. Co to jest?
No tu w dziury.
Ale to...
Szpa, szpachla do drewna taka, szpachlówka. No i to wiesz jak to, to twarde zaschnie?
Ja wiem, ale mówię, co to kurwa jest? Dobra, wyjedź mi to.
No co, to będzie dobre. I to pod ten podjechać, nie? Tak jak tu, bliżej.
No wyjedź tam. Kabiną wyjedź, żeby... Żeby się nazywało w kabinie. Tak, żeby... Kurwa, to chyba trzeba odkręcić.
Teraz tyle, weź ten pilnik gdzieś tam połóż.
No tutaj śrubki.
Teraz tyle tych wkrętów mamy, że możemy wszystko na wkręty ładować tu.
Nie, nie, nie wiedziałem, kurwa, to za... Te śrubki trzeba wyjebać stąd. Kurde, muszę iść do pilnika. No tu będę dziurę wycinał, a to jest taka wąska deska.
No ja wiem, no to mówiłem tą wczoraj, że tą krótką trzeba tu jeszcze dać więcej ich.
Bo to będzie gdzieś tu dziura, o.
Czarnuchami czy...
Tu trzeba przykręcić to.
No czarnuchami można dać.
Tu będzie dziura, wiadomo.
No dobra, to ja wezmę wkrętarkę.
A ja ich...
Trzymaj, tak? A czekaj, gdzie on jeszcze będzie tu?
No gdzieś będzie wycinał.
Tutaj nie, ale tu muszę ominąć, bo tu będzie ten. Tu, tu to już jest. Tu mogę już sadzić go.
Pięknie.
Czyli tu.
Mogłem go nawiercić najpierw.
Dobra, od razu wytnę drugą.
Tam już wyciąłeś?
Chciałem, ale mówię od razu dwie trzeba, zapomniałem.
Może i by to wyschło, a zresztą tu się później tutaj ładnie cyk.
Dmuchawka jest. Jest trochę powietrza? Hmm. Słabe. Co to to kurwa, nie? Ja wkurwiam jak w tym robię, w śmieciach.
Oczywiście, że to.
Czekaj, ja ją włączę na chwilę. Dobra, yy, frezarkę wyłączę.
Można było to trochę rozruszać jeszcze, ale to... Nie, to chodzi ładnie.
Nie, chodzi, niech będzie frezarka.
A wykręć. I teraz próbuj. Przyłap tylko, bo tutaj trzeba na wylot wywiercić te.
Tak trochę dociśnij, nie? No to już tego nie będziemy, nie będziemy tego wkręcać.
No ale nie chcę coś załapać, o teraz załapię chyba. Teraz załapię chyba.
Kurwa, nie mamy szóstki Tam trzeba odzyskać.
Tego nie pasuje, mówię, bo tu tulejka została w środku i dlatego nie możesz załapać. O. A ten jest lepszy uchwyt.
No ładniejszy, nie?
Idzie, spróbuję, może to wybije.
No, teraz tak. Na tej podłoży. Windy kurwa wydaje. Nakręci te podłogi kurwa. Nakręci. Yy, po jednym kręci. Ale ja będę musiał kurwa kręcić ręką. Bo rama przeszkadza.
No i gitara. Tu taka tulejka siedziała w środku. O. Dlatego tu nie chciała śruba się wejść, nie?
Tulejka, ja nie wiem, ona chyba powinna być w środku.
Pod spodem.
Na śrubie, chyba w środku powinna być, a nie, a nie na śrubie.
No bo ten jest ładniejszy uchwyt, ten to przecież z kukurydziały, gdzie taki?
No dlatego to skupmy. No bo to się przestawia. No. No włóż, będzie się dokręcać, to włoży z powrotem. No to nie, dobra. Wiercimy dziury. Żeby gwintu nie zjechać, bo później będzie problem kręcić.
Z tym gównem nam najdłużej schodzi, tak to już byśmy pakę przykręcali.
Z powrotem te środki. Ach, kurwa, szybko, szybko.
Czemu?
A jak wytnę, kurwa, tam?
A.
Tak, może
Aha, bo ci przykręciłem tam, a musisz, trzeba po, podnieść tam.
palić. No to, no właśnie, a ja...
Blat znowu do góry.
No teraz tak wyszło, bo miało nie być tego i dlatego przykręciłem wczoraj. A dzisiaj się okazało, że jest, no to...
Dobra, te już mogę przyłapywać, tu już nie będziemy podnosić.
To będzie. Nie. Tu nie.
Hmm.
Tylko mówię, jedną trzeba skręcić. A nie, tutaj jest z tyłu dojście dobre.
No to czekaj, to może najpierw...
No zawsze tam.
I zaraz przykręcamy.
Już tam od rysu. No to dziurki będziemy omijać. Tu nie będzie kurwa kręcić. Przykręcimy tu i tu i na środku i
No tak.
ten. Wypróbuję tutaj. No, wiertło nosi kurwa ona. Tak. Kurwa, ja pierdolę. Ja pierdolę. No i już. I wiercić od razu wszystko.
I co, ładnie wkręciki pasują?
Kurwa, jak pięknie to wyszło.
A drugi niech idzie i będzie wkręcał, kurwa. I...
No, po jednej na środku. Czekaj, zmieniam. Starczy ci taśmę.
Ładnie będzie.
A, chciałeś co tu fasować? Ciśniesz mocniej i wchodzi.
No, tylko trzeba go grubiej ładować. No, na jednej desce pod tymi.
Po co więcej?
No więcej nie ma co, no przecież ona jest tu jeszcze skręcona, wzmocniona jest.
Nigdzie nie trzeba. Mocniej ona tam na rogach trzyma.
Tak.
To trzeba ucinać, kurwa. Dobra, może kurwa wkręcać te wkręcę. Ja tą blachę będę ciął.
Działamy. Cztery mocowania są.
Czekaj, już jednego nie.
Uchwyty. Starczy, sześć nie będzie. Trochę go pod...
Zresztą blachę.
Tu mierzyłeś ją na, na długość?
Gdzie?
No jeszcze tak, trzeba będzie ją liznąć.
Nie, dopiero ją muszę ty na końcu już nie.
Igła! Nie, igła, patrz.
Torebka, szukaj teraz, kurwa, torebka.
No ale co, przed malowaniem żeście to zrobili.
Chuj tam, będzie przed malowaniem będzie. Które to dać?
No to ile to pometalał?
No tu temat podłogi zakończony.
Jeszcze nie. Te malutkie tylko.
Te malutkie no.
Najmniejsze. Narożniki, nie? Dobrze, weź. Zetnij. Tak zjedź grubo narożniki tam. Uwaga, bo...
Dobra, idę po te.
Więcej nie jest po jednej. Bo co druga, chuj wie.
No druga, kurwa.
Co to za dziura? Aha.
No ty zrobiłeś.
Aha. Ale... Dobra, teraz idę w tej stronie.
No za luźno.
Ale pięknie. W środku zamasz ładnie, a tam. No ale mi się wydaje, ta szpachlówka musi trochę doschnąć, bo po tym impregnat będzie się odznaczał inaczej. Widziałeś? O, to później musimy poczekać to, albo
No będzie, będzie jaśniejsze.
No tak to zrobię.
pakę zrobimy ostatnią, a teraz... Yy...
No to...
No, jeszcze. To już więcej farbą nie będzie malowane, tylko tym pokosem, czy coś tam, jak to się nazywa.
Ale pululu.
Dobra. Wyjedź autem, zresztą, ja mogę nawet wtedy widać.
Nie, no impregnatem tu pomalujemy już, nie?
No.
No to na...
A czym?
Nie wiem, tam że ten...
A, kurwa, pędzlem bym okleją.
O, dziura, zapierdol jakoś ze silikonu tam dziurę.
No, no, paka super wyszła. Teraz tutaj go trzeba <laughs> trochę podciapać.
Nawet tego migotki tam.
Julian, weź tego mojego C sześćset siedemdziesiąt tu gdzieś po.
Dobra, wy.
No zaraz niech dojdę do niego.
Dobra, to ja wyjeżdżam, nie? Na dwór i na dworze będę coś tutaj... Tą, tą większą sprężarkę wezmę. Tylko płomienie ten zrobię na, na baku. Zrobić ci płomienie na pomarańczowo? <laughs> Dobra, przystępuję do ataku. Słoneczko ładnie teraz świeci. I co, mówisz tu jebać normalnie ten dół cały?
Tam pod zawiasem podmaluj. Maluj, kurwa.
No odcięło się całkiem spoko, nie wiem czy to malować całe burty czy nie. Ładnie się. To mi się zdaje na czarno, później walniemy. A tu pomalujemy normalnie i wtedy... No to jak na czarno, to i rączek też by nie trzeba było w sumie zakrywać.
No w sumie.
Chociaż nie, bo z tyłu nie będziesz mógł, można było dojść, no to rączki niech same będą zakryte, a to tutaj weźmiemy na czarno.
Takie.
Niech się dzieje.
Ładnie się odcięło. Nawet nie widać, znaczy nie widać, widać, ale super wyszło. Nie mówiąc o pace. Jeszcze graffiti jakieś na nim pierdyknąć i będzie dobrze.
Pasta przyjdzie.
No, piękny może aż tak nie jest, ale piękniejszy niż był. Miód. Miód na moje serce. I tak oto prezentuje się efekt finalny. Myślę, że wyszło nam to całkiem nieźle. Zależało nam ogólnie na skrzyni ładunkowej, a przy okazji odświeżyliśmy sobie troszeczkę karoserię, chociaż to nie było w ogóle w planach. Zostało jeszcze nam kilka detali, ale to tym zajmiemy się już w międzyczasie. Na dzisiaj projekt Nyska uważam za zakończony. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam.